Cześć, witam Was w kolejnym filmie. Dziś na warsztacie mam zmywarkę Electrolux. Ta zmywarka zgłasza błąd i czterdzieści. W internecie, szukając informacji, znajdziecie wskazówki mówiące, żeby sprawdzić, czy filtry nie są pozatykane te w środku w podłodze, czy węże są drożne. Tutaj, jak widzimy, w środku te filtry, o których mowa w internecie, to są te filtry, żeby sprawdzić, czy są czyste, czy nie są pozatykane. Tutaj, jak widać, są w stanie idealnym, czyściusieńkie. O, jakaś korozja. Następnie dro-, drożność węży, węża na przykład odpływowego. No skoro nie mamy wody w zmywarce, to znaczy, że jest ten wąż drożny, bo została woda odpompowana. Jeżeli chodzi o ten błąd, to ja już to wcześniej miałem okazję nieraz yy, naprawiać i już tutaj wiem, w czym jest rzecz. A mianowicie <clears throat> tutaj po zdjęciu filtrów tych w podłodze yy, widzimy to zagłębienie, które jest właśnie bardzo ważne w każdej zmywarce. Tu się dzieją ważne rzeczy. <clears throat> I tutaj w tej zmywarce, może długopis wezmę, w tym miejscu jest taki sobie otwór niewielkiej średnicy. I ten otwór nas interesuje. Dobierzemy się do niego, ale od strony podzespołów. Dlatego zmywarkę muszę położyć na plecach. Zdejmiemy podłogę i pokażę potem z tamtej strony, jak zrobić, żeby tego błędu się pozbyć. To jest najczęstsza przyczyna zatykanie się w tym miejscu, gdzie pokazuje błąd i czterdzieści. Także wyłączymy ją sobie również z zasilania i zajrzymy od spodu. I tak, żeby się tam dostać, musimy zdjąć tą osłonę, ale żeby tą osłonę zdjąć, musimy odkręcić ten element plastikowy i ten przedni element plastikowy. Tutaj mamy zatrzaski, które pewnie umożliwią nam. Następnie musimy tutaj odkręcić boki w tych miejscach. Jeden i drugi. I mamy jeszcze dwa wkręty do odkręcenia, które trzymają ten element plastikowy. Tutaj w głębi jest jeden i tutaj mamy drugi. Żeby je odkręcić, musimy użyć przedłużki i musimy je odkręcać na otwartych drzwiach. W ten oto sposób. Co teraz uczynię? Jakbym miał trzecią rękę, to bym to odkręcił i, i sfilmował, ale niestety za chwilę wracam. Teraz ten element już tam niczym nie jest zablokowany, możemy go zdemontować. I od razu już mamy fajny dostęp do wszystkich podzespołów. Jest to w sumie fajnie nawet pomyślane, bo jest nieograniczony dostęp do wszystkich podzespołów. Tutaj mamy pompę z grzałką, pompę spustową. Tam jest schowany moduł sterujący, czyli elektronika. A nas tutaj interesuje ten element. Tak, i właśnie ten element jest po drugiej stronie tego otworu, który pokazywałem. Musimy go, bardzo łatwo jest go zdjąć. I w tym miejscu mamy taki, powiedzmy, dwucentymetrowy kanalik, który się nam zatyka resztkami jakimiś, resztkami z naszych naczyń. Teraz musimy ten otwór udrożnić jakimś elementem, może to być drut. Możemy też użyć powietrza ze, ze strzykawki, kilka razy przedmuchać. To jest niespełna dwa centymetry, więc tutaj łatwo będzie zajrzeć i sprawdzić, czy już jest prześwit. To jest pierwsza czynność. A druga czynność to musimy zobaczyć, czy do wnętrza to jest czujnik membranowy, który działa pod wpływem ciśnienia, które wytwarza na niego woda znajdująca się w zmywarce. Jeżeli widzimy, tutaj akurat za wiele nie ma, ale też możemy, jeżeli by tam coś było, możemy bardzo delikatnie przepłukać go, używając strzykawki, ciepłej wody z detergentem jakimś i naprawdę delikatnie musimy parę razy go przepłukać. Tam jest membrana, żeby nie uszkodzić, żeby nie narobić sobie kłopotu. Delikatnie parę razy przepłukać. To, co tam się znajduje, to wtedy wypłynie nam po prostu na zewnątrz.
Zakładamy go z powrotem i tą czynność mamy zakończoną. Tak jak mówiłem, ten mechanizm zatyka się resztkami z naczyń, z talerzy, które trafiają do zmywarki. Jeżeli ktoś bardzo dba i bardzo niewiele rzeczy się dostaje z talerzami do zmywarki i od czasu do czasu robi ten taki program czyszczący z detergentem specjalnym, to może nigdy nie dojść do zatkania tego, tego czujnika membranowego. Jeżeli zdarzają się jakieś sytuacje, że tam czasami coś nam się dostanie, no to z czasem może, może tam się zatkać. Już kilka miałem takich przypadków, że tam naszło różnych takich rzeczy, rozpuszczony tłuszcz, jakieś resztki i po prostu zatyka ten kanalik. Także tutaj na pewno przy błędzie i czterdzieści warto zajrzeć. Tymczasem dzięki za obejrzenie i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pozdrawiam, cześć.